A kuku widzowie, to znów ja! Witam was w kolejnym odcinku serii Minecraft Budujemy. Dalej budujemy już trzeci odcinek, yy, tą naszą szklarnię, jeju. I dzisiaj zrobimy tutaj tak. Yy, tak. Oj, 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 oj. Źle, źle. To źle robiłem. Hop. Potem znów niszczymy. I hop. Dobrze. Teraz guziki bierzemy. O. Hop, hop. I hop. Hmm. Dobra, tak. Hop, hop. I hop. I z drugiej strony tak samo. Hmm. Tutaj niszczymy. A nie, nie! A! Źle. A, a, znowu źle. Oj, dobrze. Teraz tutaj niszczymy guziki. Niszczymy pół bloki. O nie! Znów źle. Teraz bierzemy coś takiego. Nie wiem, czy to znacie, bo to jest naprawdę bardzo ciężki blok do zdobycia. Yy, I to... O! A to co? O. No ale to sobie popatrzymy w nieco innym odcinku. Yy, I to jest ły, a, ni, o. Jak się tu pisze łańcuch? Jeju, czemu to... Czemu... E, pana mikstura ładunku wiatru, a nie znam. Czemu na Bedrocku wszystko tak trudno się nazywa? O, łańcuch żelaza. Nie wiem, czemu akurat łańcuch żelaza. Nie znam łańcuchu na przykład mm, z mięsa, ale... Dobrze, chyba tak. Tak czy tak?
Nie, chyba dobrze. To są żabie światła. I te żabie światła, no różne kolorki. Żabie... O, są! Perłowe żabie światło. Nie wiem jak u was, ale u mnie żaby nie świecą. Wiem, że to może się wydawać dziwne, ale naprawdę. Żaby nie świecą. Tutaj dam takie żabie światło. Oje, ale te żabie światła mocno świecą. Tutaj znów. A tyle samo wszędzie łańcuchów? Nie, różnie. Różnie dajemy te żabie światła. Hmm? Pająku, ty na pewno nie byłeś pijany? No, włazi na sam szczyt kolumny i spada. I spada, jakby od tego zależało jego życie. Takie, takie, to teraz tutaj damy fioletowe żabie światło. I tak na każdych. No, na każdych. Żabie światło leci. Tym razem zwykłe. Lubię żabie światła. A ty, creeperze, lubisz ża- żabie światła? O! Jest tu kto? Nie wiem. Chyba nie. Niestety. Tu będą jedno żabie światło. Może takie. A tu będą trzy żabie światła. Jedno żabie światło, drugie żabie światło, trzecie żabie światło i na końcu łańcuch. O. Ta ta ra ta ta. O. Ta ta ra ta ta. Tak ładniej. Mhm. Teraz najtrudniej. Potrzebujemy szkła. Przynajmniej szkło tu się nazywa normalnie. Bo no, od kiedy to się... Kiedy, od kiedy to te, jak to się nazywa? Eee, namorzynowe deski nazywają się... E, poczekaj.
Poczekajcie, mo... Na, coś na mo się nazywało. Albo na ma? Poczekajcie. Mangrowcowe. No. Od kiedy to tak? Nie wiem jak wy, ale ja mimo wszystko wolę Bedrock, bo... Yy, no... Jak dla mnie ładniejsza tekstura. Nie wiem, czy na Javie tak samo jest, bo dawno nie grałem, ale... Ojej, a jak to mam dać guzik? O, tutaj się robi takie... Takie... Z pół bloków rzeczy. Hop. Hop. Mm. Oj, hop. Um, jakby to tu dać? E, chyba... O! Mam po... Nie. U! A! Jak to wygląda? A dobrze, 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 dobrze. Tak. Ale znów jest takie... A, dobra, chyba wiem. Bo tu się daje schody. Siupa. Schodki potrzebuję. O. Mm. O. I widzicie? Teraz wszystko dobrze poszło. Tutaj dajemy zwykły półblok, którego potem niszczymy i ponownie niszczymy blok obok niego, niszczymy jeszcze jeden blok pod sobą i znów kładziemy schodki. Teraz stawiamy blok pod sobą, stawiamy drugi blok pod sobą i stawiamy pół, pół blok. Ta, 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 ta. I tak ze wszystkimi. No trochę to nam zajmie. Błąd, który zawsze popełniamy. Hopik. Teraz hop, hop. A poczekajcie, to jest na dobrej, dobrej wysokości? No nie, oczywiście, że na złej. Ta, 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 ta. O, nie popełniłem teraz tego błędu. Jestem królem.
Dobrze, i teraz. Wow! A. Nie, na obrazku to inaczej wygląda. Chyba coś tu źle zrobiłem. Może te szyby gdzieś tak... O, dobra, wiem. Aj, wybaczcie, przyciski mi się pomyliły. La, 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 la. La, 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 la. Wandalem jestem ja. No nie, serio widzowie, czuję się trochę jak wandal. Wiecie, bar... nie jak budowniczy. No, poczekajcie, powiem wam, kiedy czuję się jak wandal. O, teraz się czuję jak wandal. Już się nie czuję jak wandal. A. Ty, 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 ty. Au. Dobra, to tylko skończymy to i na dzisiaj wystarczy. Siupa. I siup. I siup. A więc widzimy się w następnym odcinku. Pa, widzowie!